Najpierw to bym się chciał przywitać z wszystkimi kibicami i zachęcić Was, żebyście przyszli w sobotę na mecz i nas wspierali. Drużyna tego potrzebuje. My jako sztab, czyli ja i trener Karpiński z trenerem Jończykiem, zrobimy wszystko, żeby poprawić jakość gry i przynajmniej już od tego pierwszego meczu, żeby to już dużo lepiej wyglądało. Druga rzecz, chciałbym też podziękować zarządowi za to, że gdzieś tam zaufali nam i dostaliśmy szansę, żeby tutaj być i móc popracować. A co do już odpowiedzi na to pytanie, to oczywiście no, gdzieś tam przeanalizowaliśmy wcześniejsze mecze, mamy swoje wnioski. Gdzieś tam w tym tygodniu już dużo pracowaliśmy właśnie nad budowaniem ze strefy średniej do wysokiej, nad kreowaniem tej sytuacji strzeleckiej i finalizacją. Muszę powiedzieć, że chłopcy naprawdę bardzo solidnie popracowali i mam nadzieję, że już w najbliższym meczu będzie tego efekt i będzie to już widać. Więc tak naprawdę wszystko się okaże jutro, boisko to zweryfikuje na to, nad czym żeśmy pracowali. Tutaj tak naprawdę dużo daje też nastawienie i podejście chłopaków. No, rozmawialiśmy z nimi, mamy analizę tego, co się działo wcześniej. Zmienimy na pewno troszkę ustawienie, będziemy troszkę bardziej chcieli kompaktowo bronić. Wiadomo, że tych jednostek treningowych do tej pory nie było zbyt wiele, ale już coś tam zdążyliśmy poprawić. Będziemy oczywiście dalej nad tym pracować. I na daną chwilę no, myślę, że samym ustawieniem troszkę będziemy starali się przede wszystkim skupić na tym, żeby też tych bramek właśnie nie tracić. No właśnie te wyniki były kiepskie, ale tak naprawdę już przez ten pierwszy tygodniowy mikrocykl, który żeśmy przeszli, mamy już swoje wnioski i tak naprawdę uważamy, że ta drużyna jakościowo wygląda naprawdę dobrze. Więc głównym gdzieś elementem też było to, żeby troszkę presję z tych chłopaków zdjąć, żebyśmy głównie popracowali nad mentalem i nad wiarą ich w swoje możliwości, bo ta drużyna naprawdę jakościowo wygląda bardzo dobrze. Myślę, że jeden mecz może tutaj wiele zmienić. Bardzo wierzymy, że ten najbliższy mecz już tutaj da nam jakieś punkty, co oczywiście też poprawi morale chłopaków, które na daną chwilę no nie było wiadomo zbyt dobre. Oni też bardzo chcą i to nie jest tak, że wyniki były kiepskie, oni nie chcieli, bo oni bardzo chcą, oni są bardzo zaangażowani i tak naprawdę potrzebują wsparcia z trybun, potrzebują troszkę spokoju i takiej rzetelnej pracy na treningu, a jestem 100% pewny, że wyniki już niedługo będą dużo lepsze.